Witajcie na kanale, dziś zapraszam na szczegółową i przystępną recenzję całkowicie nowej Toyoty RAV4 na rok 2026, modelu, który wyraźnie pokazuje, że marka nie zwalnia tempa i nadal wyznacza standardy w segmencie SUV. Już na pierwszy rzut oka widać bardziej nowoczesny i dynamiczny design, z ostrzejszymi liniami nadwozia, nowym grillem oraz smuklejszymi reflektorami LED, które poprawiają widoczność i nadają autu bardziej prestiżowy charakter. RAV4 2026 rok jest nie tylko atrakcyjniejsza wizualnie, ale również bardziej aerodynamiczna, co przekłada się na lepszą efektywność paliwową i cichszą jazdę. Wnętrze przeszło ogromną metamorfozę i teraz oferuje jeszcze wyższy poziom komfortu oraz technologii. Nowy, większy ekran multimedialny z intuicyjnym interfejsem obsługuje najnowsze systemy Apple CarPlay i Android Auto bez użycia kabla. Cyfrowe zegary są w pełni konfigurowalne, a jakość materiałów wykończeniowych wyraźnie wzrosła. Toyota zadbała również o przestrzeń, dzięki czemu zarówno kierowca, jak i pasażerowie mogą liczyć na wygodę podczas długich podróży. Pod maską nowej RAV4 znajdziemy zmodernizowane jednostki napędowe, w tym oszczędne silniki hybrydowe oraz hybrydy plug-in o większym zasięgu na napędzie elektrycznym. Według zapowiedzi Toyota skupiła się na poprawie osiągów przy jednoczesnym obniżeniu zużycia paliwa i emisji spalin. Napęd na cztery koła AWD został udoskonalony, co zwiększa pewność prowadzenia w trudnych warunkach drogowych i poza asfaltem. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, Toyota RAV4 2026 rok oferuje najnowszą generację pakietu Toyota Safety Sense. Znajdziemy tu zaawansowany adaptacyjny tempomat, asystenta utrzymania pasa ruchu, system monitorowania martwego pola oraz nową funkcję przewidywania zagrożeń na skrzyżowaniach. To wszystko sprawia, że jazda jest nie tylko komfortowa, ale przede wszystkim bezpieczna. Nowe i zaawansowane funkcje obejmują również inteligentne sterowanie głosowe, aktualizację systemu online oraz możliwość zdalnego zarządzania pojazdem przez aplikację mobilną. Toyota RAV4 2026 to SUV, który idealnie łączy nowoczesność, niezawodność i praktyczność w codziennym użytkowaniu. W codziennym użytkowaniu nowa RAV4 ma być jeszcze bardziej przyjazna kierowcy. Zawieszenie zostało przeprojektowane, aby lepiej tłumić nierówności, a jednocześnie zapewniać stabilność przy wyższych prędkościach. Układ kierowniczy reaguje precyzyjniej, co docenią zarówno osoby poruszające się głównie po mieście, jak i kierowcy wybierający się w dłuższe trasy. Bagażnik oferuje praktyczne rozwiązania, takie jak regulowana podłoga, dodatkowe schowki oraz łatwiejszy dostęp dzięki elektrycznie sterowanej klapie.
Toyota nie zapomniała także o ekologii, wykorzystując więcej materiałów pochodzących z recyklingu i dbając o mniejszy ślad węglowy produkcji. To pokazuje, że RAV4 2026 rok jest samochodem przyszłości, który odpowiada na realne potrzeby kierowców. Dzięki temu model ten pozostaje jednym z najchętniej wybieranych SUV-ów na świecie i z pewnością utrzyma swoją wysoką wartość na rynku wtórnym. To auto stworzone dla rodzin, aktywnych osób oraz wszystkich, którzy cenią sobie spokój, technologię i trwałość na lata. Jeżeli chcesz poznać więcej szczegółów w przyszłych materiałach, zostań ze mną. Subskrypcja naprawdę pomaga w rozwoju kanału i motywuje do tworzenia jeszcze lepszych treści specjalnie dla Ciebie. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie omówimy kolejne premiery, testy drogowe oraz prawdziwe opinie kierowców z całego motoryzacyjnego świata dzisiaj.